Modrić z entuzjastycznym debiutem w barwach A C Milanu. Flick nalega na rejestrację piłkarza. Wielkie wzmocnienie dla Spurs. A S Roma dopina głośny transfer. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie. To jest Piłkarski Świat. A S Roma osiągnęła pełne porozumienie w sprawie transferu Leona Baileya z Aston Villi. Jamajski skrzydłowy trafi na Stadio Olimpico na zasadzie wypożyczenia, które zostało uzgodnione jako priorytet samego zawodnika. Włoski klub zapłaci za roczne wypożyczenie dwa trzy miliony euro, a w umowie znajdzie się opcja wykupu w wysokości dwudziestu dwóch milionów euro. Jednakże nie będzie ona obowiązkowa. Roma pokryje również pełne wynagrodzenie piłkarza, co przyspieszyło finalizację negocjacji. Dla Romy to istotne wzmocnienie ofensywy, a Bailey, znany ze swojej szybkości i dryblingu, ma szansę stać się kluczowym graczem w drużynie. Ten transfer był mocno wyczekiwany, a kibice Romy liczą, że nowy nabytek doda zespołowi błysku w walce o najwyższe cele w Serie A i europejskich pucharach. Tottenham Hotspur ogłosił oficjalnie, że Cristian Romero podpisał nowy kontrakt z klubem. Po kilku tygodniach intensywnych negocjacji Argentyńczyk zdecydował się na pozostanie w Londynie, co jest ogromnym zastrzykiem pewności i stabilności dla projektu prowadzonego przez Thomasa Franka. Obrońca, który już w czerwcu jako nowy kapitan podjął decyzję o dalszej grze w barwach Spurs, był łączony z Atletico Madryt, jednakże rozmowy nigdy nie wyszły poza wstępny etap. Nowa umowa definitywnie zamyka temat transferu i potwierdza, że Romero będzie fundamentem defensywy Tottenhamu na kolejne sezony. Dla kibiców to sygnał, że drużyna buduje przyszłość w oparciu o liderów, którzy chcą walczyć o sukcesy w Premier League i Europie. Jadon Sancho nie porozumiał się w sprawie warunków kontraktu z A S Romą, co stawia transfer na granicy fiaska. Manchester United był gotów zaakceptować ofertę włoskiego klubu opiewającą na dwadzieścia milionów funtów. Jednakże brak porozumienia z samym zawodnikiem sprawia, że negocjacje praktycznie utknęły w martwym punkcie. Sancho, który od dłuższego czasu pozostaje poza pierwszym planem w ekipie Czerwonych Diabłów, wciąż nie podjął ostatecznej decyzji co do swojej przyszłości. Roma widziała w nim kluczowe wzmocnienie ofensywy, ale bez zgody piłkarza transfer nie dojdzie do skutku. Tottenham Hotspur złożył oficjalną ofertę w wysokości pięćdziesięciu pięciu milionów funtów plus pięciu milionów w bonusach za Eze z Crystal Palace. Rozmowy prowadzone są bezpośrednio pomiędzy prezesami obu klubów. Angielski pomocnik już wcześniej uzgodnił warunki kontraktu z Tottenhamem i poinformował swój obecny klub o chęci transferu.
Eze traktuje przeprowadzkę do Spurs jako priorytet, a londyński klub widzi w nim kluczowe wzmocnienie ofensywy. Jeśli strony osiągną pełne porozumienie, transfer może okazać się jednym z najgłośniejszych ruchów tego okna w Premier League. Dla Tottenhamu byłby to sygnał ambicji w walce o najwyższe cele w lidze i Europie. Plotki o powrocie André Onany do Interu Mediolan okazały się całkowicie fałszywe. Kameruński bramkarz nie planuje opuszczać Old Trafford i jasno zadeklarował chęć kontynuowania gry w barwach Manchester United. Mimo medialnych spekulacji, które pojawiły się w ostatnich dniach, transfer do byłego klubu nie wchodzi w grę. Onana, który dołączył do Czerwonych Diabłów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, chce dalej walczyć o miejsce w podstawowym składzie i odgrywać kluczową rolę w projekcie sportowym United. Hiszpańskie media szeroko opisują ambitny plan Hansiego Flicka, który chce narzucić Barcelonie maksymalne tempo od pierwszych kolejek La Ligi, by szybko znaleźć się na szczycie tabeli. Trener nie ukrywa, że jego złość po meczu na Majorce była częścią strategii budowania zespołu o najwyższej wydajności. W tle pojawia się dyskusja o zasadach finansowego fair play. Jak podkreślają władze Barcelony, regulacje te nie są sprawiedliwe wobec Barcy jako klubu multisekcyjnego. Carlo Ancelotti ogłosił szeroki skład reprezentacji Brazylii na dwa ostatnie mecze eliminacyjne do Mistrzostw Świata, wprowadzając kilka świeżych nazwisk. W kadrze znalazł się między innymi dwudziestodwuletni Jorge Cruzeiro, lider klasyfikacji strzelców z ligi z trzynastoma golami, a także pomocnik Marcos Antonio z São Paulo, jeden z kluczowych zawodników drużyny Hernana Crespo. Pierwsze powołanie otrzymał także dwudziestodziewięcioletni Paulo Henrique z Vasco. Wśród nowych postaci pojawiają się Vitinho z Botafogo obok doświadczonych Alexa Tellesa i Danilo. Na liście nie znalazł się Vinicius Junior, który odpocznie z powodu zawieszenia, ale do kadry wracają Rodrygo i Eder Militao. Ostateczny dwudziestotrzyosobowy skład poznamy dwudziestego piątego sierpnia w Rio de Janeiro. Canarinhos zmierzą się z Chile czwartego września na Maracanie oraz z Boliwią dziewiątego września. Brazylia ma już zapewnioną kwalifikację do mundialu i zajmuje trzecie miejsce w tabeli z dwudziestoma pięcioma punktami. Hansi Flick coraz mocniej naciska na władze Barcelony, by jak najszybciej zarejestrować Gerarda Martina. Niemiecki szkoleniowiec widzi w nim kluczowe wzmocnienie defensywy i naturalnego zmiennika Alejandro Balde. Choć priorytetem pozostaje zgłoszenie Wojtka Szczęsnego, sztab trenerski wyraźnie wskazuje, że obecność Martina w kadrze meczowej przeciwko Levante jest równie ważna. Obrońca imponuje wszechstronnością, może grać zarówno na lewej stronie, jak i na środku defensywy, co Flick testował w okresie przygotowawczym po odejściu Martineza.
Dzięki grze lewą nogą uzupełnia profil Cubarsiego, Araujo, Christensena, Erika Garcii i Koundé, którzy operują prawą. Klub musi jednak przyspieszyć proces odejść, aby zrobić miejsce w budżecie płacowym. Rozwiązanie umowy z Oriolem Romeu czy wypożyczenie Hectora Forta są wciąż analizowane. Gerard Martín, związany z kontraktem do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku z klauzulą stu milionów euro, wciąż czeka na formalności. Luka Modrić zadebiutował w barwach A C Milanu podczas meczu Pucharu Włoch, w którym Rossoneri pokonali Bari dwa do zera. Bramki dla gospodarzy zdobyli Rafael Leao i Christian Pulisic, zapewniając drużynie awans. Chorwacki maestro pojawił się na murawie w sześćdziesiątej szóstej minucie przy owacji na stojąco od kibiców zgromadzonych na legendarnym San Siro. Modrić zastąpił innego debiutanta Ricciego, zdobywca złotej piłki, który trafił do Mediolanu jako wolny agent po odejściu z Realu Madryt, nie krył wzruszenia i podziękował fanom na Instagramie za niesamowite powitanie i sympatię. dziewiątego września Modrić skończy czterdzieści lat, a jego doświadczenie ma być kluczowym wsparciem dla młodych talentów, takich jak choćby Ricci. Chorwat z miejsca stał się jednym z liderów projektu Milanu, który łączy budowę przyszłości z klasą i doświadczeniem legendy światowego futbolu. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!